Hejcie kochani, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy na plaży w pięknym Sarbinowie. Jest cudownie, słuchajcie, pogoda nam dopisała. Woda jest cieplutka, czysta. Zaraz wam pójdę pokazać. Babcia się opala, my się opalamy. Za kamerą mój mąż, czyli kamerzysta. Słuchajcie, jest przepięknie, naprawdę.
Ale dzisiaj ostatni dzień jest.
Dzisiaj jesteśmy ostatni dzień, korzystamy jak możemy. Ja już czuję, że się spiekłam na maksa. Zobaczcie, co Nelcia robi.
Nelcia śpi.
A Nelcia sobie, słuchajcie, śpi. Tam. Nawet jej nie widać, słuchajcie.
Zbunkrowana Nelcia.
Nie, niech śpi sobie.
<laughs> Zobacz, jak się śpi.
Słuchajcie, mamy tam namiocik, ale oczywiście w namiociku nie chcę spania.
No.
Nie chcę spać, ale zobaczcie, jak to jest pięknie. Nad morzem jest, wiecie, co jest fajne, to, że jest ten piaseczek taki.
O, tu jestem ja.
O, robiliśmy tamę. <laughs>
No, to jest zresztą tam, żeby nam nie zalewało namiotu tutaj.
Ej, bo słuchajcie, fale, zobaczcie, aż dotąd nam tutaj zalewało, no.
Sięgały, no.
Naprawdę, a tutaj my już mamy kocyk.
I jesteśmy, kochani, w Stegnie. Witamy w Stegnie.
<laughs>
Jest plaża piękna, morze piękne. W Stegnie.
Cześć, w Stegnie.
Cześć.
Jestem na plaży w Stegnie.
My jesteśmy w Sarbinowie.
<laughs> A my jesteśmy nie w Sarbinowie, kochani.
<laughs> Prawie jak Stegno.
Ale naprawdę jest, pogoda nam dopisała. A jeszcze co chciałam powiedzieć, słuchajcie, że tutaj są kamyszki na samym brzegu, ale jak już się wyjdzie dalej, to już jest piaseczek, więc naprawdę woda świetna.
Piaseczek piękny. No, że pozdrawiamy ze Stegna.
<laughs> Dokładnie.
Sarbinowa.
Także naprawdę jest świetna woda. No cóż, ja też myślałam, że to babcia.
Myślałem, że babcia tam idzie, ale to nie. Podobna do babci. Tu babcia?
No.
O, hello, a tamta pani. <laughs>
A słuchajcie, a Nikola, słuchajcie, z kuzynką swoją mają. Leżą, ale w ogóle biorą teraz znowu prysznic i dopiero wstała, mamy godzinę koło 14.
Trzeci raz prysznic biorą dzisiaj. No jak?
Także
W domu też tak.
taka, słuchajcie, ciekawostka. No.
Dobra, to do pa.
To do później, jak będzie coś ciekawego, to wam nagram.
Ta fala jest ciekawa.
Kochani, pierwsza ciekawostka. Zobaczcie, jest meduza. Zobacz, naprawdę wypływają tutaj bardzo dużo meduz i tak nam się wydaje, nie wiem, czy będzie to widać, ale tutaj jest, wiecie? Tutaj, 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 tutaj z boku.
Ta malutka.
Taka malutka meduza. Naprawdę jest tutaj bardzo dużo meduz. Wypływają normalnie sobie z falami. Trzeba je szukać. Taką meduzę. I wszystkie są takie malutkie, nie?
Tak.
Takie malutkie.
Widać?
Widać, chyba widać.
Tu jest.
Tu jest, no. Wow. I zbieramy, szukamy meduz.
Nikola idzie?
Nikola, słuchajcie, już wstała, już idzie do nas, także pewnie niedługo się pojawi na vlogu. Jak jej powiedziałam, że są meduzy, to powiedziała, dobra, no to idę. <laughs> A tak to ma niedaleko tutaj do nas z domku, także zaraz przyjdzie.
Kochani, zobaczcie tutaj, jaki statek. Nelcia w końcu się wyspała, tak? I teraz, słuchajcie, już jest bieganie, już się zaczęło.
Titanic chyba.
No, Titanic.
Brytanii.
Jaki ładny.
Tata zrobił Titanic.
No.
Wow.
Titanic.
I masz kamyszek?
Kamyszki teraz musimy okna porobić.
O,
Zbieraj kamyszki teraz, to już.
<laughs> Anelcia.
Zaraz zbieraj kamyszki teraz.
Zbieraj kamyszki, okna robił.
Tu okna zobacz będą. Jedno okno.
Wow.
Zbieraj kamyszki.
No, dobry pomysł.
Drugie.
Zbieraj po plaży.
Dobry pomysł, Nela. Układaj kamyszki. Tak, no jeszcze musisz szukać.
Do kubeczka zbieraj, tak, do kubeczka.
I jeszcze babkę? A, jeszcze babka. Nelcia jeszcze nie jest w stroju kąpielowym, dopiero będziemy się przebierać, bo przed chwileczką wstała, miała drzemkę.
I w którym chcecie
Chodź, tata.
Nelcia jest za kubeczek. <laughs> Tak.
Duży macie?
Taki duży kubeczek. A tutaj są nasze meduzy.
Taki też? Nie idziesz? Tu taki mniejszy masz, zobacz, taki.
Nelcia już jest w stroju kąpielowym, tak? Koło jest, proszę. Jest koło. I jest koło. Lecisz się kąpać? Albo kakę. No nie wiadomo teraz co. Czy kakę, czy różowe? I już teraz szaleje, kochani. Już szaleje Nelcia. Leć. A tata ananasa dmucha? Tak. Jest przepięknie. A! Ciepła woda? Nie? Okej, to weź to koło. A tutaj jest nasz Titanic. <laughs> Nelcia już nie wie, co robić. Czy tu, czy tu. Się tak cieszy. O, no samo chyba nie trafisz na głowę samego tego koła, Nela. Babcia jak daleko wyszła. Pomachaj babci. Uuu. <laughs> No. O. <laughs> O. Nelcia, trzymaj kakę. No trzymaj kakę.
Bye, bye,
A gdzie ta Nikola, słuchajcie, jest? Miała już szła i gdzieś nam zginęła.
Nie ma bye, bye, kaka.
<laughs> Nelci zabawa na piasku. Szaleje, zobaczcie, co ona wyprawia. <laughs> Mi się podoba. Nie, Nelcia, podoba ci się? I bum. Jak na śniegu. Siu!
O, proszę bardzo. Co to za Mercedesik?
Hello!
Co to za kierowca? Ale tu masz fajne rzeczy. Bim, bim jedzie Nelcia, ale ekstra, zobaczcie. Nelcia się wozi Mercedesikiem po promenadzie w Sarbinowie. Hej! <laughs> Hej! <laughs> Hej! Jedzie Nelcia.
Nie czy to po pasku wiatru wiedzie w ogóle, ty?
Ciekawe, czy tu wjedziesz? No. Ej, ona się chyba zakopi. Nie, ty.
Jedzie.
Ło.
Czekaj, zawrócimy.
Jedziesz? Jest, udało się. O, tata. Jest. Hej wam. O.
Nela, skieruj.
O.
Dzień dobry!
Je. Nelcia jest. Tit, tit. Ale masz auto.
Zobacz, Nelcia przyjechała.
<laughs>
Ciągnikiem siodłowym.
Kochani, u nas już jest wieczór. Właśnie idziemy sobie na taki mały spacerek. Nelcia też, tak. A tam z tyłu, gdzieś za nami, nasza ekipa.
Brygada RR.
<laughs> Brygada RR. Także my, kochani, idziemy sobie w stronę miasta. Chyba na taki plac zabaw, na takie wesołe miasteczko, bo tutaj jest właśnie w tym mieście. Także idziemy zobaczyć, co tam się dzieje, ale to myślę, że będzie na vlogu u Nikoli. Ja już nie będę nagrywała. No jedź. Piciu jest, tak?
No.
Już mama daje.
Chcesz piciu?
Piciu?
Okej, już wyciągamy.
Także, kochani, ja się z wami żegnam. A, i pamiętałam, że miałam wam powiedzieć, dlaczego ten piasek jest taki fajny na tej plaży. Kochani, piasek jest dlatego taki fajny, bo co wieczór jeździ taki kombajn, czy tam koparka, która zbiera wszystkie te zanieczyszczenia, kamyki i dlatego on jest taki czysty.
O, dzień dobry.
Także taka ciekawostka. Także co, kochani, ja się z wami żegnam. Życzę wam udanych wakacji. Do zobaczenia w następnym vlogu.